My jako tutaj ja radny i sołtys, to my współpracujemy nie jako jakieś opcje polityczne, tylko to robimy dla ludzi. I nas jako...
Panowie nie ukrywacie swoich sympatii, że pan sołtys sympatyzuje z partią Polskie Stronnictwo Ludowe, a pan radny sympatyzuje z partią Prawo i Sprawiedliwość obecnie rządzącą. Jak panowie widzicie pogodzenie tych dwóch opcji tutaj na dole?
No, my jako tutaj ja radny i sołtys, to my współpracujemy nie jako jakieś opcje polityczne, tylko to robimy dla ludzi. I nas jako nie, czy jego, to tam opcja polityczna nie wchodzi w grę. Wchodzi o dobro społeczeństwa. A że ja akurat startowałem z PiSu, a on jest z PSL-u, czy to... Chociaż ja nie mam legitymacji i on też nie mam, podejrzewam, legitymacji, tylko takie tam jest po prostu, ja sympatyzuję się.
Sympatyzuję.
I to wszystko, a nie, że tam jakieś ugrupowanie polityczne, to już nie możemy się dogadać. Jak nie możemy się? To jesteśmy sąsiadami, znamy się od dzieci i zawsze będziemy współpracować ze sobą, bo my nie jesteśmy jacyś tam politycy, tylko po prostu normalni ludzie, którzy chcą tu dla siebie i dla ludzi, i dla swoich dzieci i wnuczków pracować i coś zrobić, żeby było coś dobrego. No nie, Janek?
Naszą ambicją i naszym dążeniem do tego jest nie jakiś podział polityczny. Musimy iść to wszystko ponad podziałami i robić to dla społeczeństwa, bo będąc już szóstą kadencję, nigdy nie byłem za jakimś układem politycznym, tylko zawsze chciałem dążyć i działać dla dobra społeczeństwa, chociaż to nasze sołectwo obecnie się trochę powiększyło, bo kiedyś było dużo mniejsze, chociaż było małe, albo najmniejsze w naszej gminie, to było zawsze stawiane priorytetowo przeze mnie i wszędzie, gdzie tylko mogłem,
Żeby coś ludziom załatwić, coś pomóc, nie?
żeby coś ludziom jak najmniejszym stopniu, ale było odczuwalne, a ludzie byli zadowoleni i tyle. Podział polityczny nie wchodzą w rachubę.